Moi drodzy, serdecznie witajcie. Wita wiatr z Gorzowa. Wiatr dosłownie, bo wieje w Gorzowie i to bardzo. Znajdujemy się nad Wartą, w miejscu, gdzie wielu tutaj wędkarzy się pojawia każdego dnia, ale też są goście z zagranicy. Zobaczcie na kampery. To akurat jest widok niemal codzienny, że nad Wartę do Gorzowa zjeżdżają się ludzie z różnych stron Europy. Mieliśmy tu ostatnio Szwajcarów, Niemców, jest też bardzo wielu Polaków. Ale ja dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o czymś, co wzbudziło mój zachwyt. Jest na pewną skalę myślenia sensacją. Otóż w naszym mieście po trzech kadencjach, właściwie w, w trakcie trzeciej kadencji, nasz prezydent zrozumiał, że Gorzów Wielkopolski leży nad Wartą, a skoro nad Wartą, to nad Wartę trafiają nie tylko wędkarze, ale i nasi zagraniczni goście. A skoro oni tutaj są, to powinna być też co, kto, jak? Toaleta. Moi drodzy, mamy to. Zobaczcie, jaki piękny toj-toj. Panie prezydencie, gratuluję refleksu. To trzecia kadencja, a już pan się zorientował, że jest taka potrzeba pilna, bo przecież człowiek ma swoje potrzeby fizjologiczne, no i musi korzystać z tego, co natura, że tak powiem, od niego oczekuje. Toaleta jest naprawdę niesłychanym wydarzeniem. Nie wiem, czy dzisiaj pójdę na jakieś piwo z kolegami, z przyjaciółmi. Nie wiem, czy to zdjęcie nie wystawię dzisiaj na wszystkich swoich mediach, by powiedzieć dziękuję, dziękuję panie prezydencie w imieniu własnym i tych wszystkich, którzy musieli często, gęsto szukać, kombinować, żeby małe siku zrobić pod wiatr i że nie wspomnę o dwójce. A teraz uwaga, otwieram, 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 otwieram. To jest debiut. Baba, mamy to. Jest papier toaletowy nawet. No słuchajcie, czego nam Polakom do szczęścia trzeba? Czego nam potrzeba mieszkańcom Gorzowa? Toalety było trzeba. Panie prezydencie, ja na pana będę głosował. Gdyby tu na toalecie było pańskie zdjęcie, ja twierdzę, już dzisiaj deklaruję, ma pan mój głos. Słuchajcie, kochani, toaleta jest w Gorzowie. Zapraszam wszystkich, którzy jesteście w mieście, a nie mieszkacie tutaj, na wycieczkę wzdłuż brzegu Warty naprawdę warto. Tutaj też rozwijają się nasze sporty, tutaj, że tak powiem, miejskie od dziesiątków lat. Mamy Admirę, klub kajakarski, który tutaj ćwiczy, szkoli swoją kadrę. I niemal każdego dnia ci młodzi, bardzo zaangażowani zawodnicy trenują.
Mimo pogody różnej oczywiście, no przeważnie ostatnio nas nie rozpieszcza, oni siadają do tych łodzi, do tych kajaków i po prostu trenują, trenują, wierząc w to, że to przyniesie jakiś pozytywny efekt i, i, i Gorzów nadal będzie się utrzymywać w rankingu tych miast, które szkolą najlepszych kajakarzy na świecie. Tak wygląda, moi drodzy, widok w godzinach porannych na nasze, na moje miasto Gorzów Wielkopolski. Zapraszam mimo wszystko do naszego miasta. Wiem, nie ma tutaj dużo zabytków, zbyt wiele zabytków, ale mamy dookoła dużo jezior, dużo lasów. Myślę, że po prostu warto gdzieś tam na trasie będąc wdepnąć na chwilę do Gorzowa Wielkopolskiego. No, tym bardziej, że mamy, mamy ten cud, ten cud współczesności. Toi, Toi to się nazywa. Zapamiętajcie, już jest w Gorzowie, także nie szukajcie gdzieś tam po drodze restauracji przydrożnych i tak dalej, i tak dalej. Walcie do Gorzowa, dosłownie i w przenośni, bo tutaj, tutaj czeka Was ulga. Dziękuję, moi drodzy, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Śpieszcie się do swoich zajęć, nie spóźnijcie się, dbajcie o siebie i zadbajcie, moi drodzy, już w najbliższym czasie o to, żeby Polska, Polska się nie zmieniła, żeby ta Polska nie poszła na lewo, bo jest takie ryzyko, bo lewo, jak wiemy, to jest lewo. Zwykle jak mówiło się potocznie, że ktoś coś ma na lewo, to nie brzmi dobrze i nic dobrego się z tym nie kojarzy. Moi drodzy, trzeba ratować ten kraj, bo niestety kadencja, która może przynieść dla Polski wiele zmian, te wszystkie zmiany, które nas czekają, niekoniecznie mogą być dla Polski szczęśliwe. Wierzę w Was, myślę, że jesteście rozsądnymi ludźmi. Wierzę, że wyciągacie wnioski. Czy ktoś twardy jest potrzebny, czy ktoś miękki, ktoś o zabarwieniu lewicowym, ktoś, kto po prostu nam wpycha jakieś ideologie śmieszne i otwiera na przykład w Warszawie Muzeum L G B T. Jakby to był największy problem tego świata, żeby ta grupa, ta społeczność miała swoje muzeum. Nie jadłodajnie dla biednych, nie rozwój, ale właśnie ideologia tutaj bierze pierwsze skrzypce. Niestety i to nas może czekać w niedalekiej przyszłości. Zostało kilka dni, moi drodzy. Zastanówcie się, pomyślcie, pomyślcie, posłuchajcie starego Staszka, który już trochę przeżył na tym padolu łez i wielokrotnie musiałem się boksować z rzeczywistością.
Na to notabene ustawa o mowie nienawiści po prostu potrafiłaby zamknąć mój kanał, nie mógłbym filmować, nie mógłbym chodzić na wywiady z ludźmi, ponieważ to wszystko, co ja robię w tej chwili, podlega pod mowę nienawiści. Także, moi drodzy, miejcie też na uwadze dobro twórców, różnego rodzaju twórców, artystów, którzy nie będą mogli wyrażać tego, co chcą robić, co chcą tworzyć, nie będą mogli pokazywać siebie przede wszystkim, bo ta ustawa zamknie im usta i na, na, na wiele lat być może, a może w ogóle wyłączy ich z działalności takiej, jaką ja prowadzę. Moi drodzy, jeszcze raz miłego dnia Wam życzę, dobrej, smacznej kawy. Trzymajcie się ciepło. Tutaj troszeczkę wieje, a tu jeszcze przed nami, zobaczcie, wioślarka płynie sobie pod prąd, tak? Pod prąd jest w ogóle ciężej, nie wiem, czy wiecie, <laughs> ale pod prąd jest zwykle ciężej, ale daje radę. Tutaj akurat jest dość mocny nurt, kiedy kajak się odwraca w drugą stronę, to doskonale, bardzo szybko sobie radzi, płynie właśnie wraz z nurtem. Tutaj dziewczyna daje radę, jak widzicie. Fajnie, można jej pomachać, ewentualnie pomachać, pomachać, pomachać i pomachać. Pomachałem jej trochę, od Was też. O, tutaj. Kończę, nie przedłużam, nie zanudzam. Jeszcze raz podkreślam, Gorzów ma toj to ja. Gorzów ma toj to ja. To największe szczęście tego dnia i tym głównie chciałem się z Wami podzielić. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Wpadajcie na mój kanał Wiatr z Gorzowa, YouTube, Facebook, TikTok. Zapraszam. Cześć!